Witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film. A co zatem idzie na kolejną przepiękną partię z roku 1970, w której zagrało ze sobą dwóch Michaiłów, moi drodzy. Michaił Tal kontra Michaił Podgajec. Myślę, że tyle słowem wstępu, nie będę przeciągał, siadajcie wygodnie, kawka, herbatka w dłoni, przyjrzyjcie się kulminacyjnym momentom w tejże szachowej tragikomedii. Wszystko rozpoczęło się od posunięcia 4 ze strony Tala, na co czarne odpowiedziały skoczek F6. No ma jaja ten Podgajec, nie ma to tamto, żeby grać obronę Alechina z kimś takim jak Michaił Tal. Moi drodzy, skoczek D5 najczęściej grywa się tego typu ustawienia. Skoczek idzie na B6 w tych strukturach i często chcemy tego pionka pobronić jeszcze pionem z F. Polecam ten wariant, jest to atak czterech pionów w obronie Alechina. Tutaj, moi drodzy, jednak inna linia poszła. Skoczek C3. Jest to atak Samisza. Chcemy tutaj pomieniać skoczki i zbudować solidne centrum, grając D4. Solidne struktury oczywiście z tym pionem chcą walczyć czarne, więc grają D6 i w tym miejscu F4. Zostało pomieniane, moi drodzy. Hetman przyszedł na D5. Hetman na D5 czuje się dobrze, tak mówi teoria. Hetmana nie można napaść typowym tutaj, moi drodzy, ruchem skoczek C3, więc on tutaj czuje się nieźle. W tym momencie D4. No zwróćcie uwagę na to, że zrujnowana została struktura pionowa troszeczkę u białych, natomiast zachowały parę gońców i mają naprawdę imponujące centrum. To centrum oczywiście czarne będą chciały atakować right away, czyli po prostu ruchem C5, ewentualnie G6, goniec G7. No coś takiego. No i skoczek C6 dołączy się oczywiście do imprezy z napadami na D4. Cóż to za impreza, jak trzeba napadać? No każdy się bawi jak lubi, moi drodzy. Skoczek F3, skoczek C6, goniec C2 i w tym momencie najlepsze było rzekomo właśnie G6. Po roszadzie goniec G7, jakieś H3, roszadka. Mniej więcej tak to wygląda. Capnięcie prawdopodobnie w pewnym momencie powinno nastąpić. Tu jednak goniec G4. No, znane idee, chcą tutaj wymienić gońca za skoczka, osłabić tym samym kontrolę, moi drodzy, pola D4. Tylko że to odwleka roszadę, a wiadomo, jak się nie zdąży zroszować z takimi graczami agresywnymi jak Michał Tal chociażby, no to może być mały problem. Poszła, moi drodzy, krótka roszada, wybicie na D4, CD, CD i teraz można by było uznać, że można wyłączyć obrońcę i wziąć sobie pionka. Bang, brzdęk, boom, boom, co to w ogóle było? Bum, bum. <laughs> Bicie na D4 i po mienianie do końca, wzięcie na B7, wieża prawdopodobnie B8, wieża B1. I problem jest tego typu, że zaraz pójdzie C3. Skoczek przestanie bronić pola C6, pójdzie szach, może tutaj podwisnąć. Oczywiście skoczek może i stępem, ale wówczas król H1. Mocny ruch w tej pozycji. Dlatego też nie był zainteresowany tymi liniami Podgajec, zagrał sobie E6 na spokojnie. No to wieża B1, atakujemy B7. Hetman D7, połapał siódemkę za ucho, skoczek G5, propozycja uderzenia na F7. Propozycja też wymiany gońców, która zresztą na szachownicy się pojawiła.
I tutaj goniec E7, zaproszenie do tańca. Podgajec mówi: Michał Talu, jeśli jesteś zainteresowany wzięciem F7, to proszę. Czy bicie F7 jest takie dobre? No idzie H6, no, wygonienie obrońcy. Można by było jeszcze tym hetmanem zagrać na H5, taki strach. Na lach się okazuje, no bo w tym momencie mamy długą roszadę. Wisi skok, więc skoczek prawdopodobnie by wrócił. Wybicie na D4, ta pozycja dla czarnych jest okej, jest okej. Dlatego Michał Tal nie mówi, nie idę w te jego gierki, gram C3. Poszły bicia, zobowiązująca decyzja, bo w tym momencie goniec zostaje tutaj, moi drodzy, jedyną figurą, która bardzo fajnie kontroluje czarne pola. Ewentualnie poprzez C1 można go przerzucić na 3. I te czarne pola będą strasznie słabe u przeciwnika. Pytanie, co z roszadą w ogóle? Czy ta roszada gdzieś pójdzie? Nie wiadomo. Po kopniaku goniec C1 właśnie. Goniec chce przyjść na 3, to jest pewniak. Skoczek, moi drodzy, 7, hetman F3. Bardzo mocny ruch w tej pozycji. Jest to uderzenie, moi drodzy, na F7 i jest to wsparcie wieży na B7. I tu jest tylko jeden ruch, który może temu zapobiec tak naprawdę. No i nie jest to roszada oczywiście, bo B7 leci, płaczą dzieci. Jest to skok D5. Hetman broni wraz z królem, a tu jest przesłona. Oczywiście tego skoczka można wygonić, ale skoczek B6 przesłania linię. A i hetman cały czas broni. No i tak poszło w partii. Idzie C5, no to skoczek wraca na D5. I teraz Michał Tal mówi, gdzie tu gryźć, jak atakować? No chcielibyśmy temu gońcu swojemu nadać troszeczkę siły, impetu, polotu, finezji i elokwencji. Zatem gram C6, oddaję piona i wrzucam gońca na 3. Nie ma rolady. Nie ma rolady w tej piekarni. Piekarni rolady? No dobra, nie idę w to dalej. No nie ma po prostu, no. Co robić? F5 poszło w partii, magiczne bicie w przelocie. Nie wiem, czy znacie. Jeśli nie, to warto się douczyć. Nie bijemy tak, bo tu osłabnie mocno pion, bijemy w ten sposób. Nie boją się szacha czarne, bo w tym momencie będą sobie mogły zagrać na przesłonę chociażby i hetmanem. Dlatego też szacha nie wrzuciły białe, bo wiele to nie daje, ale powiedzmy sobie jasno, kto jest tutaj silniejszy? Goniec czy skoczek? Skoczek jest też dobry, jest centralny, kontroluje wiele pól w obozie rywala, ale goniec jest przekozakiem. Wieża B3, wieża FB jest w planie. Chcemy się zdwoić, przyjść na B7. Plan prosty. I tutaj rzekomo należało grać wieżą na G8. Po czym hetman G7, trzymać presję, cały czas tutaj gdzieś szukać jakichś uderzeń na G2, jeżeli hetman za daleko by odszedłszy. Wieża FB, hetman G7. Tak to mogło wyglądać. Szaszek ogólnie za dużo nie robi. Jak się okazuje, jest strzał. Jeżeli król w tym momencie poszedłby na D7 i myślimy, że łapiemy hetmana za wieżę, no to niestety jest przesłonka. Nie ma jak gońcem napadać. I dobra, wracamy do partii, ale ta pozycja była u czarnych jeszcze jakby coś mogły, jeszcze mogły krzyczeć, znaczy krzyczeć, jeszcze nawet mogły wojować, machać mieczem swoim samurajskim. Tu król D7, D8, przepraszam. No i ten ruch już nie jest dobry, się okazuje. Idzie wieża FB. No, chce przyjść na B7, wiesz, to jest dosyć jasne. No i właśnie. Nie wiadomo, to źle stoi. Król, moi drodzy, jest na drodze wież. One nie mają ze sobą komunikacji, nie mogą ze sobą porozmawiać. Wieże uwielbiają mieć komunikację. No i oczywiście jest jeszcze ten goniec tutaj przeszywający Strasznie brutalnie tę przekątną. No jest też bardzo aktywny hetman, pozycja jest nie do gry, jeszcze idzie wieża H7. Wieża H7, żeby przykryć siódemkę. Michał Tal gra na momencie. Hetman G3. Hetman G3, moi drodzy. Ktoś może teraz uznać, że proszę bardzo, wieża B7. I co? Wow, tu jest hetman, a tu jest wieża na koniec dnia. No tak, tylko że w tym momencie można było tak naprawdę pójść w tę linię i grać dwiema wieżami na hetmana. Nie jest to takie tragiczne wcale dla czarnych. No ale to nie poszło w partii, moi drodzy, tylko poszło hetman G3. No hetman G3, jest propozycja, jest szach po prostu. Jeżeli król pójdzie tu, to spadnie wieża. Natomiast jeżeli po tym szaszku będzie przesłona, to spadnie ta wieża. No to czarny myśli, jak się pobronić? Dobra, gram skoczek B6, przesłaniam linię, bronię od razu wieży, więc teraz tak naprawdę szach nic nie da. Bo król sobie stanie tutaj, skoczek broni, więc wszystko gra i bucz. Niby. Niby ta. No ale tutaj Michał Tal znalazł sposób na przeciwnika, jak zwykle zresztą, jak często. No i wyłączył obrońcę pola A8. Strzelił wieżą na B6, nastąpiło bicie, trzeba odbić forsowny ruch. Jest to, moi drodzy, bicie. I hetman G8 right now. <laughs> Jest tutaj wieża do wzięcia. I teraz tak, jeżeli król, moi drodzy, pójdzie na C7, to spada wieża brzdęk. A później jeszcze jest groźba szaszka, wymiany i jest więcej figura. Natomiast jeżeli w tym momencie pójdzie hetman E8, co poszło w partii, wydaje się być lepsze, no to spada wieża tutaj na, moi drodzy, H7. Tylko że tu jeszcze nie koniec imprezy, bo leci na A3. Zgoda? Z tym, że leci na B6. Ugh. Tutaj została poddana partia po wybiciu na H7, bo jeżeli wziąłby tu, wziąłby tu, no jest groźba. Jak chcielibyście przykryć na przykład ósemkę wieżą, no to w tym momencie wieża B7. Jak to stoi? No nie, no tragicznie. Jak ten król wygląda? Nie ma możliwości obrony przed matem w żaden sposób. A w ten sposób, jak to mówi pan Zisiek, zginęło już wiele osób. Michał Tal pograł znowu nieprawdopodobne szachy, moi drodzy. Cały czas presja, cały, cały czas na groźby. Poświęcenie jakości. Kurza twarz. Barabasz w pewnym momencie nastąpiło i się okazało, że ta dyskomunikacja wież była gwoździem do trumny, tym kluczowym się okazuje. No cóż, tyle słowem podsumowania. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że partia się podobała. Dajcie znać. No i co? Słyszymy się kiedyś tam na pewno.